Witam wszystkich z tej strony xgray, a to kolejny odcinek z serii Bohaterowie w Heroes of the Storm. Dziś na celowniku Nova. November Nova Terra. To duch z Dominium Terran, zalicza się do najpotężniejszych psionicznych żołnierzy w historii. Nova jest skupiona, stanowcza i niezwykle groźna. Nawet Jim Raynor nie chciałby znaleźć się na jej celowniku. I tutaj jeszcze screen z gry Starcraft 2, na którym możecie zobaczyć właśnie tą bohaterkę. No to przejdźmy dalej, czyli do skórek. Jeśli chodzi o skórki, Nova aktualnie posiada 3. Pierwszą z nich jest skórka mistrzowska, którą możecie sobie kupić za 10 tysięcy złota po wbiciu 10 poziomu na tej bohaterce. Posiada 3 warianty kolorystyczne, tak się prezentują. Drugą skórką jest Nowa Widmo. Skórka jest dostępna tylko i wyłącznie za euro. Również posiada 3 warianty kolorystyczne. I trzecią skórką jest Wrotkarka Nowa. Też skórka jest dostępna tylko i wyłącznie za euro. No i 3 wersje kolorystyczne. Oczywiście przed zakupem takiej skórki wszystkie możecie sobie zobaczyć. Jest tutaj opcja wypróbuj. Także gorąco polecam korzystać z tej możliwości. A teraz przejdźmy do umiejętności. Cechą naszej bohaterki jest umiejętność stałe maskowanie snajpera. Jest to zdolność pasywna. Po 3 sekundach, kiedy nie uczestniczymy w walce, włącza nam się maskowanie. Dodatkowo nasza postać posiada o 20% zwiększony zasięg ataków podstawowych oraz o 10% zwiększony zasięg widzenia. Pierwszą naszą zdolnością jest strzał snajperski. Jest to umiejętność mierzona. Zadaje obrażenia pierwszemu trafionemu przeciwnikowi. Kolejną zdolnością jest przyszpilający strzał. Zadaje obrażenia przeciwnikowi oraz spowalnia go.
Trzecią zdolnością jest holowabik. Nasza bohaterka tworzy wabik, który pozoruje ataki na przeciwników. Umiejętność ta nie przerywa maskowania. Przejdźmy teraz do zdolności bohaterskich. Pierwszą z nich jest potrójna dawka. Nasza bohaterka wycelowuje wrogiego bohatera, a następnie wystrzeliwuje trzy pociski, które trafiają w pierwszego bohatera lub pierwszą budowlę na swojej drodze. Drugą zdolnością bohaterską jest precyzyjna salwa. Po krótkim czasie oczekiwania w wybranym obszarze zadaje bardzo duże obrażenia wszystkim przeciwnikom. Umiejętność ta ma zasięg globalny. Myślę, że ta krótka prezentacja przybliży Wam nieco tą bohaterkę. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Ja się z Wami żegnam. Do następnego razu. Cześć!